Łódź zaprasza na program.
Przede wszystkim chciałam podziękować łodzianom, bo to Państwo pokazaliście, pokazaliście nogami, czyli przychodząc tutaj, że Piotrkowska nadal żyje i ten wysiłek, który włożyliśmy w remont i odnowę, nowe oblicze naszej kluczowej ulicy w mieście, opłacał się. Odwiedziło Piotrkowską ponad sto tysięcy osób w ten weekend i pokazali, tak jak powiedziałam, zagłosowali na nogach, że chcą bywać na Piotrkowskiej, że chcą bawić się na, na Piotrkowskiej, że chcą spędzać czas na Piotrkowskiej. Co bardzo istotne, pokazaliśmy również, że nie potrzeba mega gwiazd, zaproszeń i olbrzymich środków wydatkowanych na koncerty i tego typu y, przedsięwzięcia. Wystarczy dobry pomysł, szereg imprez równoległych dziejących się w różnych miejscach Piotrkowskiej i to zaskutkowało tym, że faktycznie Piotrkowska przez ten weekend żyła. Nie chcemy, żeby to był incydentalny weekend, chcemy, żeby to już było tak normalnie, żebyśmy na co dzień przychodzili na Piotrkowską, żeby nastała moda na bywanie na Piotrkowskiej, na spotykanie się właśnie tutaj, na odwiedzanie różnych, różnych miejsc.
Faktycznie w ten weekend gdzieś zanotowaliśmy rekordową liczbę osób odwiedzających naszą restaurację. Faktycznie ludzi było bardzo dużo. Bardzo dużo osób też natknęło się tak naprawdę pierwszy raz na, na Jerry's Burger i miało okazję gdzieś spróbować naszego jedzenia. Myślę, że to była, że, że to był bardzo dobry pomysł, bo widać po prostu po, po obrotach, no, z tego co rozmawiam z ludźmi, to nie tylko naszej restauracji, że po prostu ta inicjatywa odbije się bardzo pozytywnie po prostu tutaj dla, dla ulicy Piotrkowskiej, dla, dla restauracji.
Chcielibyśmy nasze działania fitnessowe e, przelać trochę na miasto, na Łódź, ponieważ no, latem wiemy, że mamy obroty zmniejszone w siłowni, ale, ale możemy też spotkać się z naszymi klubowiczami w strefie miejskiej, na Piotrkowskiej, w parkach. Co będziemy robić? Będziemy robić street workout głównie i crossfit. To są zajęcia, które nie wymagają specjalnych obciążeń, specjalnych urządzeń. Wykorzystuje się masę własnego ciała. No i ulice. Także zajęcia będą dla każdego. Chcemy oczywiście używać do instruktażu zawodowców najlepszych, najlepszych w Łodzi. Natomiast chcemy zachęcić łodzian do tego, żeby zaczęli aktywnie spędzać czas w mieście i, w, i na Piotrkowskiej i w parkach.